Witajcie, z tej strony Uluru, a w tym filmiku zapraszam Was na shopping. W tym shoppingu otworzymy sobie aż trzy Lucky Pets. Znaczy, może jedno ciastko na pewno otworzymy, a dwa tam te ciasteczka to już otworzyłam. Ale chciałabym Wam pokazać, co w tych ciasteczkach było. Przeczytamy sobie oczywiście wróżby z tych ciasteczek. E, Pokażę Wam oczywiście, co innego kupiłam pet shopowego, bo to nie wszystko. Będą i maluchy, i pet shopy, z, yy, znaczy może nie pet shopy, tylko pet shop z generacji drugiej. Tak czy siak, shopping się bardzo ciekawie zapowiada, więc ja już nie będę przedłużać i zapraszam Was do oglądania. Okej, no to zacznijmy sobie najpierw y, od tych ciasteczek Lucky Pets. Y, to najpierw Wam pokażę te, które już otworzyłam, a później sobie otworzymy te ciasteczko, te ostatnie. Chciałam jeszcze zaznaczyć, że to jest ta seria. O, czekajcie. O. Oj, oj, oj. <laughs> Dobra, już jest okej. Chciałam zaznaczyć, że to jest ta seria Lucky Pets z takim bardziej niebieskim opakowaniem, a nie fioletowym, więc tutaj są zupełnie inne pet shopy. E, tą serię otwierałam też w poprzednim shoppingu. Kto nie widział, to oczywiście zapraszam. E, otwierałam też te z fioletowym bardziej e, tym kolorem opakowania, ale to już dawno, także tam zapraszam, w, żeby, żebyście weszli w moje, w moje playlisty i tam jest właśnie playlista z shoppingami i tam możecie sobie obejrzeć moje wszystkie shoppingi. No dobra, ja już nie będę przedłużać, <laughs> bo cały czas przedłużam. Już Wam pokazuję, co się znajdowało w pierwszym takim ciasteczku. Oczywiście mieliśmy dodatek, taką kokardkę, która nie chce mi się wyostrzyć, o już. Taka brokatowa, bardzo fajna, ładna. Była jeszcze ulotka, ale tą ulotkę to sobie y, później otworzymy przy tym ostatnim pet shopie. Oraz wróżbę. I tą wróżbę oczywiście również będziemy y, sprawdzać, co ona znaczy. Będziemy wróżyć wróżbę. I w tym ciasteczku był taki przepiękny króliczek. Taki niebieski, bardzo ładny, fioletowe oczka ma. Tutaj ma tą kokardkę. Bardzo fajny e, tutaj no, pomysł, żeby dać tutaj tą kokardkę, a nie gdzieś z przodu. No dobra, to lecimy z drugim ciasteczkiem. W ciasteczku było piórko, również z żółtym kolorem i takim brokatem, też również bardzo fajne. E, katalog i oczywiście wróżba, którą później sprawdzimy. A pet shopem była taka prześliczna papuszka. Zobaczcie, jaka śliczna. Tutaj ma te piórko.
Bardzo fajna. No dobra, i zostało nam ciastko, które jeszcze nie było w ogóle rozpakowane. Chyba miesiąc. Dobry miesiąc chyba to ciastko czekało na rozpakowanie. Przepraszam Was bardzo, że dopiero ten shopping nagrywam teraz. Po prostu tak jakoś wyszło, musicie mi wybaczyć. Dobra, no to otwieramy, tylko będę musiała tutaj potrzebować nożyczek. Także najpierw to przetnę i później to, to już będzie wszystko na nagraniu. Okej, a więc mamy ciasteczko wyjęte. Musimy jeszcze je z folii wyjąć. Tutaj ogólnie są, nie wiem czy widać to na nagraniu. O, widać takie kropeczki i to po prostu trzeba paznokieć wbić i ładnie się to wszystko, no, no ładnie ta folia się rwie, że tak powiem. Dobra, i zaraz będziemy otwierać. Mam nadzieję, że mi to wszystko tutaj nie wyskoczy, bo mam tutaj bardzo mało <laughs> miejsca. Dobra, uwaga. Trzy, cztery. Uh, dobra. Na szczęście nie wyskoczyło. To jest pet shop, nie wiemy jaki, więc odstawiamy. Najpierw zobaczmy, co my tutaj mamy. Widzimy, że mamy już kolejną wróżbę. E, pierdu pierdu mamy e, i katalog. Ale z katalogiem później. I z wróżbą też. Najpierw zajmiemy się oczywiście dodatkiem i pet shopem za chwilę, bo wiem, że to Was najbardziej interesuje. <laughs> Dobra, i uwaga, co my tutaj mamy? O! Mamy znowu kokardkę. To mam nadzieję, że nie będzie tego samego pet shopa, bo wiecie, osoby, które oglądały poprzedni shopping, wiedzą, na jakiego ja poluję. Ja go zdobędę kiedyś, zobaczycie, ale jak to jeszcze nie wiem, może kupię już go po prostu, nie wiem. Wiedząc, że to no... E, no w sensie takim, że już nie będę kupować ciasteczka. <laughs> Dobra, uwaga. Teraz tak, żeby to był ten... Albo no po prostu, żeby się nie powtórzył ten pet shop. No to my co my tu mamy? Chyba się nie powtórzy, tak, tak nie wiem. Czy nie wiem, co to jest, ale tak coś czuję, że to, to będzie inny kształt. Dobra, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. O! Konik! O, cześć konik. Ale ty fajny jesteś, taki miętowy. Ładny z ciebie konik. Kurde, trochę już ciemno, mroczki się robią. Przepraszam was bardzo za jakość filmiku. Ale w sumie nie jest taka zła, bo nagrywam nowym telefonem. <laughs> Dobra, e, <laughs> lecimy dalej. Konik ma tutaj teraz tą kokardkę. I bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba, że te kokardki nie są w tylko jednym miejscu, tylko one tak wędrują po tym pet shop, po tych pet shopach.
Kolory... Kolor nie jest naturalny, ale to jest taki właśnie urok w sumie Lucky Pets i tej generacji, że tu właśnie najczęściej pet shopy nie mają takiego koloru jak normalne zwierzęta. Ale też bardzo fajny, bardzo ładny. Aczkolwiek wolałabym tego. Ale dobra, i tak, tak się cieszę, że nie ma powtórek. Ale coś jest chyba z kolorem niebieskim, bo tu mamy papugę, w sumie papuga taka bardziej trochę zmieszane niebieskie z zielonym, bym tak powiedziała. Ale coś ten niebieski łączy, <laughs> okej? Nie wiem, może to jakiś znak? Nie, będę musiała nie zacząć, co oznacza kolor niebieski. Dobra, to tak, to e, figurki sobie odstawimy. I teraz powróżymy sobie trochę. Każda wróżba jest ogólnie różowa. Jeszcze nie miałam chyba innych kolorów, tak mi się wydaje. Zawsze takie różowe się trafiają. No dobra, i otworzymy sobie katalog. A więc tak, ogólnie mi się wydaje, że ta wersja ogólnie nie powinna być dostępna w Polsce, bo z tyłu nie ma nic y, po polsku, więc będziemy tutaj y, wróżyć po angielsku. Ale najpierw tak y, przedstawię Wam jeszcze raz tą y, listę tych pet shopów, które się znajdą w tej drugiej serii Lucky Pets, tak mogę powiedzieć. W sumie nie znam się za bardzo. Nie wiem, z czego to wynika, że jakby no właśnie te niby dwie serie powstały. No, ale ja tego będę mieć. Ja wam obiecuję, nie wiem czemu, ale ja się na niego uwzięłam i go zdobędę jakoś. Jeśli macie go, ja mogę go od was kupić, jeśli chcecie go mi sprzedać. Tylko yy, jest warunek taki, że osoba musi mieć Instagrama albo Discorda. Ewentualnie e-maila, ale dobra. Yy, to tak, to już ogólnie tą yy, listę pokazywałam wam na poprzednim odcinku. Nie, nie powiem wam, jakiego mam jeszcze z tej serii, to musicie albo se przypomnieć, <laughs> albo obejrzeć tamten shopping. Ale bardzo ładne te pet shopy. O, wszystkie te, te z dzisiejszego shoppingu są na tym takim normalnym. No, bardzo fajne. No dobra, no i teraz lecimy z wróżbą. No dobra, to tak. E, najpierw kolor, no to tutaj widzimy, że wszystkie są różowe, także you will discover, czyli odkryjesz. I numer. Na początku mamy tutaj numer trzy i numer trzy to jest fun, czyli zabawę.
E, I dzisiaj mamy wtorek, Tuesday, before lunch. Przed lunchem. <laughs> Tylko że ja jestem po lunchu. No ale to może jutro coś odkryję. Jakiś, jakiś fun. Może coś śmiesznego będzie, nie wiem. E, dobra, piątkę. Odkryjesz challenge przed lunchem. No dobra, może jakiś challenge będę musiała mieć. Nie wiem, możecie mi pisać, jakie, jakie mogę challenge nagrywać. W sumie to też jest taki dobry pomysł na stworzenie jakiejś nowej serii. Piszcie w komentarzu. Dobra, szóstkę. E, odkryjesz uśmiechy, tam jest smiles, e, przed lunchem. No dobra, no to wszystko będzie przed lunchem. <laughs> Zobaczymy. E, no to tak, e, fun challenge smiles. Dobra, zobaczymy w przyszłości. No dobra, to teraz lecimy dalej z shoppingiem, bo to oczywiście nie wszystko, tak? No dobra, no to teraz przejdziemy do maluchów. Powiem Wam już od razu, że to będą dwa maluchy. I te maluchy mają domki. Także najpierw pokażę domki. Pierwszy domek to jest takie serduszko, które ma kluczyk. Ogólnie teraz uwaga, jak zauważyliście, światło się zmieniło i to bardzo. E, już nie mogę eksperymentować za bardzo <laughs> z kamerą, żeby jakoś tam światło było lepsze. Musiałam zapalić e, lamp-, no, lampę w pokoju, tak. <laughs> E, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać w oglądaniu. Także e, już mówię dalej. W ogóle teraz chyba jakaś taka lepsza jakość jest. Dobra. E, tutaj wsadzamy kluczyk, przekręcamy i domek nam się otwiera i tutaj mamy na Pet Shopa miejsce. A drugi domek to jest taki prezencik, bardzo fajny. On nie ma kluczyka, go się po prostu tak otwiera i tutaj jest miejsce na Pet Shopa. A w domkach były takie dwa przesłodkie maluchy. E, mamy tutaj chyba taką kaczuszkę, można powiedzieć, a tutaj mamy małpkę. I ja te dwa maluchy dostałam. E, tak po prostu po, po znajomości. E, naprawdę dziękuję. Nie wiem, czy ta osoba mnie będzie oglądać, ale no chciałam podziękować tej osobie za te pet shopy, bo wzbogacą moją kolekcję na pewno. Są przesłodkie. Jeszcze takich nie, nie, nie miałam, więc bardzo fajnie. No dobra. No to przechodzimy dalej. Okej, następną rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, to gazetkę, ale w sumie zdjęcie samej gazetki możecie znaleźć na necie. Ja Wam powiem, że to jest gazetka sześć na dwadzieścia jeden e, i pokażę Wam tylko figurkę, która była w tej gazetce. I to był taki, e, piesek, bardzo fajny.
Mogę Wam powiedzieć ciekawostkę, że dwa lata temu chyba takiego samego, yy, no taki sam był w gazetce kiedyś, ale trochę inne ma ułaszczenie. Okej, i już ostatnią rzeczą to jest Pet Shop z generacji drugiej, o której wspominałam na początku filmiku. I jest to Coli o hashtagu trzysta sześćdziesiąt trzy. Jak wiecie, mamy już dwa takie coli, <laughs> ale czym ten się różni od tamtych, to już Wam zaraz powiem. Nie jest tani idealny, w sumie właśnie... Ojejku, co to się stało? W sumie właśnie jakoś tak... Mm, mam problem ze znalezieniem w Stanach takich idealnych, idealnych, ale nie za drogo. <laughs> I uwaga, właśnie ten coli ma czerwony magnes, a jak wiecie, to te dwa coli, które mam, one mają szary magnes, a mi zależało na tym, na tym z czerwonym, którego o wiele trudniej znaleźć e, niż z szarym, ale oczywiście jest to do zrobienia, nie jest to niemożliwe. E, problem ma z główką, no ogólnie tutaj widzicie, że jest zdrapany pyszczek, nosek, ale jak już zdobędę jeszcze tego <laughs> czwartego, tak, bo jeszcze chcę takiego e, jednego z czerwonym magnesem, bo już mi dwa coli zostały do uzbierania całej kolekcji, czyli ten z czerwonym i jeszcze dwieście trzydzieści siedem z, też z czerwonym magnesem, ale dobra. Jeśli zdobędę jeszcze tego jednego, to pomyślałam, że może bym zrobiła taki filmik, yy, gdzie Wam pokazuję, jak yy, odnawiam te pet shopy, jak je czyszczę i w ogóle, no nie wiem, tak, tak, no nie wiem, taka, taka, no nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć, więc dobra, już nie będę mówić. Ale jakbyście mieli na sprzedaż takiego z czerwonym magnesem, możecie śmiało do mnie napisać. Tylko, pro, tylko prosiłabym o taką normalną cenę. Znaczy, no ja wiem, że to jest popularny kształt, tak, ale na przykład tego mi się udało kupić za trzydzieści złotych, no to, to, to trzydzieści a osiemdziesiąt złotych albo nawet sto złotych, no to, to jest taka trochę różnica. No dobra, ale już koniec tego mojego y, gadania bez sensu. Y, mam nadzieję, że shopping Wam się podobał. To już właśnie koniec tego filmiku. Y, no, zapraszam oczywiście na pozostałe moje shoppingi. Y, powróciłam teraz do y, customowania, więc również zapraszam y, no, na te moje filmiki z customowania. Tak można to powiedzieć, przerabiania, no, <laughs> przerabiania pet shopów. E, ponieważ już widzę, że bardzo Wam się podobają moje pet, no, pet shopy przerobione. E, I pingwinek się sprzedał w cztery godziny od premiery, a korgi w pół godziny od premiery i jestem po prostu pod wrażeniem. E, oczywiście już mam przygotowane Yy, przygotowanego kolejnego pet shopa na przerobienie. Także już niedługo będę zaczynać przerabiać kolejnego pet shopa. Więc szykujcie się. E, dobra, no to ja już nie będę rozmawiać. E, życzę Wam miłego dnia albo miłego wieczora, popołudnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie, <laughs> ale miłego. E, no. No i mam nadzieję, że do usłyszenia. No to pa pa!